Za 3, 2, 1. Tam, taran, tam, tam, taran, tam, tam. Siemaneczko. Z tej strony Creeper.pl i witam na kolejnym dzisiaj już odcineczku z Minecrafta, z maratonu. Przypominam, że dzisiaj 5 filmów. Także co, ze mną jest?
Witam, HubWoj.
Tak, ze mną jest dzisiaj Hubercik, który robił ze mną mapę. Zapraszam na intro. Cięcie. Najpierw jeszcze tutaj bym coś chciał nagrać. Ogólnie tutaj nic mi się takiego nie zmieniło. Na mapie jesteśmy na serwerze jakim?
Ministranckim.
Creeperki.
Creeper.
Creeperki. Jesteśmy na serwerze Criperki.
Creeper.
Także mapa się dużo nie zmieniła. Aczkolwiek dzisiaj będziemy zwiedzać jedno dość nietypowe miejsce zwane Nibylandią Piotrusia Pana.
A no tak.
Wytłumaczysz, Hubert, co to jest?
To jest wyspa założona przeze mnie, gdzie mieszkają dwóch ze mną moich wiernych kompanów. Łukasz 123 i Tymula 09, których serdecznie pozdrawiam.
Tak, Young Zirf.
I ogólnie tam ogólnie dużo fajnych, zaczęliśmy budować, właśnie Tymula zbudował windę, ja zbudowałem swój najlepszy, najnowszy, najfajniejszy według mnie domek i najnowszy, a Łukasz zbudował swoje budynki, zamek.
Link w opisie. Mhm. Dobra. I tak, aktualnie nasza mapa ma 6 diamentów, a 353 pobrania. Także nie jest źle. Zapraszamy do zagrania w nią. A teraz co? Udajemy się do Nibylandii. Za chwilę tylko zrobię cięcie, ponieważ... Wytłumaczycie dlaczego?
Nie, lepiej nie.
No dobrze. No to co?
Albo dobra, powiem. Albo dobra, powiem. Ze względu na to, że to jest wielka tajemnica.
No to mów szybko. Tak. Także widzimy się już za chwilkę.
A ja
Dobra, na razie jesteśmy przy jednym takim przystanku. Otóż jesteśmy przy grobie pana Gienka, czyli przy grobie konia Huberta. Opowiesz historię?
O, tak! <laughs> Wiem.
Dobra, bez przesady.
Zabrałem go do Netheru. No i ja se tu kopałem, żeby powiększyć drogę i on jakoś wpadł pod płomień i potem spanikowałem i
Dobra, ciekawie.
zginął.
Widzimy się na miejscu.
Ludzie!
No mów.
Teraz muszę... Ej, teraz ja muszę wrócić, muszę przez Nether przejść, bo spałem u ciebie.
Ej, dobra, słuchajcie, zabiłem przez przypadek Huberta. I tutaj jest jego nagrobek. <laughs> Świetne. Więc tak, gdzie jesteśmy?
Czekaj chwila. Gdzie ty jesteś? A, jest, znaczy gdzie, zależy gdzie jesteś. W tym samym miejscu co zginąłem?
Tak.
A, no to tak, po lewo jest zamek, który budował sam Łukasz, którego jeszcze raz bardzo pozdrawiam.
Tak, ale gdzie jesteśmy? O to mi chodzi.
A, na Nibylandię.
W Nibylandii, tak.
Jesteśmy już na niej.
Zwiedzimy najpierw sobie zamek. Miało nie być w tej serii zamków, ale jednak. Łukasz się uparł to.
Nawet Łukasz raz powiedział, że właśnie Minecraft to tak cytuję, Minecraft to taki średniowiecze.
Rylec.
Tak.
Ech, no w sumie taki ubogi trochę ten zamek. Ja nie Kruszwil jakby co, ale taki ubogi trochę.
No. Zwiedzasz nadal?
No, już wyszedłem z zamku. Idziemy do swojego domku.
Jezu, jeszcze. A nie... Zapomniałem.
To jest jeden chyba z dziwniejszych domów tutaj.
Dobra, nieważne. Który mój?
Mhm.
Bardzo ładny.
Jeżeli za szybko ruszam kamerą, to wybacz ta. Ale inaczej się tutaj nie da. A, tutaj jest wejście przecież.
No, zrobiły...
Także tak to wygląda od środka. Ej, gdzie ty jesteś?
No. No, ja mówię ci, muszę przejść przez Nether.
Aha, bo ty na spawnie, bo ci zająłem łóżko.
Nie, bo byłem, spałem u ciebie.
Aha, to ciekawe. Mogłeś powiedzieć, to bym ci tepnął. No ja nie mogę. Mam wyłączoną tą funkcję.
To możesz już nie.
Nie mogę, bo mam wyłączone te funkcje.
A czy właśnie, bo dobra, potem ci to powiem, poza odcinkiem.
No.
Ogólnie ciekawy ten domek.
Jeszcze daj.
Wiesz ty co? Weź mi znajdź tutaj jakąś działeczkę. I zrobimy jakąś osobną ścieżkę od stąd do mojego domu.
Tak? Dobra, no. Jezu, to jest ponad... Mordo, to jest jakieś... Jeju, 3000... Nie no, przesadzam. 5000 kratek. Bo jesteśmy akurat na... Jesteśmy na minus... Nie, na dodatnim. Halo, Kasper? Słyszymy się?
Przeszkodzono mi tutaj.
A. Dobra. No i tak, ogólnie to mój domek. Zużyłem na niego aż 13 steków drewna oraz trochę za pomocą... A, nie, dwa serduszka. Za pomocą Łukasza. Dzięki niemu miałem prawie 20 staków.
No.
I ogólnie tak to się prezentuje. To ma być domek jeszcze niedokończony do końca. Ale myślę, że...
Kuroki!
Co?
Kuroki tutaj są. Ej, dobra, wypuszczę je. Łukasz się chyba nie obrazi.
Gdzie ty jesteś?
U kuroków. <laughs> Really? Jak? No, cześć lamy.
Depnij mnie, proszę.
Nie mogę, nie mam takiej możliwości.
Bo... Ale znowu jestem u ciebie.
<laughs> Ale nie mogę.
Jezus Maria.
Nie mogę wyjść.
Ludzie.
Jestem w lamach.
A. Tam jest dywanik, może dzięki niemu wyjść?
Nie ma, ale nie jestem u ciebie, tylko u Łukasza.
O.
A Łukasz wiesz jak buduje. Wszystko ładnie picabello, ale nie wyjdziesz.
No nie widzę.
A Tymek gdzie mieszka?
Już chwilę, daj mi chwilę.
Yangzir?
Zrób cięcie to czekaj, zrób cięcie, ja dojdę.
Dobra, jesteśmy już po cięciu. Hubert, jak widać, dołączył. Chodź, zaprowadzę cię do...
Bez komentarza. Ujmę to bez komentarza.
Ej, zaraz, zaraz. A odzyskałeś swoje poprzednie rzeczy?
Tak.
Ej, bo nie ma twojej skrzynki już, ale dobra. No, otworzyłeś?
Bo otworzyłem mam.
Ech.
Czekaj, muszę zobaczyć swoją ulubioną zbrojkę.
Spoko. Ty nubie.
Najlepszą na świecie. Nie, ja jadłem chleb. Nie, nie.
70, masz 73 kile. Ja mam 30 tylko. Jak to jest możliwe?
A czemu Łukasz ma prawie 100 kili?
Nie wiem. A jak wejdzie chcesz, żeby miał więcej?
No. Nie.
Dobra, gdzie mieszka Tymek?
Komenda kili. Dobra. Ogólnie, jeśli Kasper się zgodzi, to poproszę go, żeby, jeśli byście chcieli, to mogę poprosić Kaspra, żeby wam dorzucił w opisie ten link do tego domu, jak zbudować taki domek. No i chętnie zapraszam, bo bardzo, bardzo
Ej, bo to jest taki chiński domek w sumie. Jak pola ryżowe trochę.
i fajny. Bardzo duży budynek. No. No. I co tu można powiedzieć? Tyle. No, ale zajęło, no takie budowanie domku zajęło mi może...
5 lat.
Nie, 5 lat na pewno nie.
10 lat.
Zajęło mi to... Nie, też nie. Zajęło mi to jeden dzień.
20 lat.
Jeden dzień. Znaczy no, w 3 godziny to budowałem, ale musicie mieć przynajmniej... Musicie mieć przynajmniej coś... No, musicie mieć dużo drewna. Drewno jest...
Gdzie mieszka Tymula? Nie mów mi, że to jest dom Tymuli.
Nie, to ja wybudowałem. To była nasza pierwsza baza.
Uff.
Znaczy, ja tu przypłynąłem i budowałem taki domek na początku. Tu też zbudowałem.
A czemu to jest Nibylandia?
Oj, przepraszam, nie chciałem. Co?
Dobra, ja tam mam zbrojkę to. No, prowadź mnie do Tymka.
No i tu zbudowałem beacon, który przez chwilę działał i znowu nie działa.
Ktoś ci tam zabrał blok.
Zrobiłem kopalnię. Budę akurat Łukasz budował. I jak możecie zauważyć, na górze
O, tutaj działa beacon.
No. Gdzie ty jesteś?
A nie, to nie beacon.
Znowu cię zgubiłem.
Tutaj się woda jakaś leje z nieba.
Gdzie jest? Tak. To jest Skyblock Tymuli, gdzie mieszka. I ma...
Nie. Naprawdę?
Tak.
Ja jego.
I gdzie ty jesteś? Bo cię nie mogę znaleźć. Gdzie jesteś?
No na tamtej wyspie.
A. Już. Nawet winda tu jest. Możemy się nią przejechać.
Kanikuli, zasejdalu, zasejdu.
Gdzie jesteś? Nie mogę cię znaleźć.
A jak myślisz, gdzie jestem?
Pobawmy w zgadywankę.
Bania cygana. No jestem na tym skyblocku, więc.
Dobra,
To nawet nie jest skyblock.
a, dobra, to ja już jadę do ciebie.
To nawet nie przypomina skyblocka w żadnym stopniu.
To czekaj, ja już jadę do ciebie.
A wy z studnią się odsiedliliście.
Już jadę do ciebie. No ej, co jest? Nie mówcie, że się... A, dobra, lagi. Bez komentarza. Bez komentarza.
Ej, rylet.
Nie, ja się zbugowałem się. Zbugowałem się. Bo miałem lagi. I wypadłem. Wcześniej jak byłem... Zepnij mnie, proszę. A, zapomniałem, nie masz... O! Jezu, spadam. Jezu. O, dziękuję.
Jakbyś spadł, to byś i tak spadł do wody, więc.
No.
Czemu spadłeś?
To nieźle. Spadłem, nie wiem czemu. Dobra, bez komentarza. I ogólnie tak się osiedlił Tymula. Tutaj taki zamek jeszcze niedokończony, to oczywiście taka ruina trochę. To bez urazy Łukasz. Ten, to właśnie.
Zombioki, czemu się nie palą?
A ty już zjechałeś windą, czy jak?
Ja spadłem.
A no. No, Tymek wybudował windę,
Wojtek.
która mnie zabiła.
Dobra, to już powoli kończymy, skoro już zwiedziliśmy. A następny odcinek z tej mapy. Co wy na to, gdyby zrobić
O nie, płonę! Płonę!
buduję drugi dom w Nibylandii. Co wy na to?
Napiszcie w komentarzu.
I 5 łapek w górę i jesteśmy w domu.
A
I oczywiście musicie tu zakazać się...
i tak jeszcze ten. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę.
<laughs> Oczywiście.
To najważniejsze.
Dobra. To zakończę tutaj. Hej, cześć.
Czekaj, znajdę się.
Pa, pa.